Idźcie do sklepu, kupujcie Residenta, to jest gra, którą warto mieć. Jest warta naprawdę każdej złotówki. Będziecie się bać, będziecie się emocjonować. Cześć, jestem Jerzy, a wy oglądacie wideo recenzję Resident Evil 7 Biohazard w wersji na konsolę PlayStation 4. Gra ukazała się także na PC i Xbox One, a w Japonii znana jest pod tytułem Biohazard 7 Resident Evil. Seria ta jest jedną z najbardziej kultowych w historii gier wideo. Gdy w 1996 roku ukazała się pierwsza część na konsoli Sony PlayStation, zredefiniowała gatunek survival horrorów. Zagadki, aura tajemnicy i gęsty klimat eksplorowania opanowanej przez zombie opuszczonej rezydencji zapadały w pamięć na długo. Przez lata ukazywały się kolejne, dobre części, dlatego z lekkim rozczarowaniem było, gdy po fenomenalnej, choć zdecydowanie bardziej nastawionej na akcję czwórce, piąta odsłona okazała się jedynie klimatyczną, kooperacyjną strzelanką z akcją osadzoną w Afryce i zombiakami gdzieś tam w tle. Mająca rzekomo wrócić do korzeni szóstka okazała się jeszcze mocniej strzelankowa, a wobec dziesiątek kiepskich nastawionych na akcję spin-offów, no wizerunkowi marki nie była w stanie pomóc nawet całkiem udana podseria Resident Evil Revelations. Dlatego zapowiedź siódemki była sporym zaskoczeniem. Po pierwsze, gra prezentuje akcję nie z perspektywy trzeciej osoby, tylko pierwszej osoby. Po drugie, demo Resident Evil 7 skupione było na eksploracji otoczenia, szukania przedmiotów i rozwiązywania prostych zagadek oraz na kryciu się przed przeciwnikiem, który od razu nas zabijał. Zupełnie inny klimat, klimat przywodzący na myśl gry takie jak Amnesia, Outlast czy PT, czyli teaser trailer skasowanego, kultowego już można powiedzieć, legendarnego Silent Hilla, nad którym pracował Hideo Kojima z Guillermo del Toro. Była to gra, której wszyscy bardzo żałują, a tu się okazuje, że wychodzi Resident Evil, który mocno ją ma przypominać. Dlatego zdania fanów były podzielone, niektórzy byli zachwyceni, niektórzy uważali, że to jest zbyt dalekie odejście od korzeni serii, a tu się, słuchajcie, okazuje, że Resident Evil 7 jest dokładnie tym, czego fani serii mogliby oczekiwać, ponieważ gra jest bardzo wierna oryginałowi z 96 roku. I nie chodzi tylko o to, że akcja dzieje się w opuszczonej rezydencji, czy o takie nawiązania jak zagadka z shotgunem, który jest powieszony na ścianie i zdjęcie go powoduje zamknięcie się drzwi, czy też wszechobecne pianina, zapisywanie stanu gry poprzez taśmy, w tym wypadku taśmy magnetofonowe. Nie, nie chodzi o to, ale o całość, cały koncept.
Akcja gry toczy się w opuszczonym pensjonacie na bagnach w Luizjanie, który należał do rodziny Bakerów, która zaginęła 3 lata wcześniej, w 2014 roku. Akcja gry toczy się w 2017 roku, czyli teraz. Główny bohater wyrusza tam, by odnaleźć swoją zaginioną żonę. Myślał, że nie żyje, ale otrzymał od niej po 3 latach wiadomość. Okazuje się, że Bakerowie mają się całkiem dobrze. Może poza tym, że stali się psychopatycznymi kanibalami, którzy mają dziwne, tajemnicze zdolności autoregeneracji swoich kończyn i dzieją się w tej rezydencji naprawdę straszne rzeczy. Fabuła z pozoru wydaje się banalna, jednak tak nie jest. Mogłoby się też wydawać, że nowa część Resident Evil nie ma nic wspólnego z poprzednimi. Tak też nie jest. Podpowiem, że nazwa Biohazard nie wzięła się znikąd i dalej mamy tutaj do czynienia z mutacjami, nielegalnymi eksperymentami i tajemniczymi laboratoriami. Sama rozgrywka to esencja klasycznego, świetnego Resident Evil. Mamy więc rozwiązywanie nieskomplikowanych, ale bardzo wciągających zagadek, w których najczęściej musimy zdobyć jakiś przedmiot gdzieś i użyć go gdzieś indziej. Czasem rozwiązać jakieś takie proste zagadki logiczne, łamigłówki z pisaniem jakiegoś hasła gdzieś i tak dalej, i tak dalej. Ponadto zarządzanie ograniczonymi zasobami, możemy łączyć przedmioty, łączyć sobie lekarstwa, robić z roślinek i chemikaliów, tworzyć amunicję, tworzyć ulepszoną amunicję. Zarządzanie ograniczonymi zasobami, ponieważ musimy też walczyć, nie tylko uciekamy, są sytuacje, w których jesteśmy zmuszani wręcz do walki i amunicji jest mało, jest ciężko. Gra tak jakby składa się, można powiedzieć, z dwóch płaszczyzn. Jedną jest uciekanie przez Bakerami, którzy są niemalże nieśmiertelni i straszą, gonią nas po tym domu, naprawdę można się bać. Drugą warstwą jest ten właśnie klasyczny Resident, w którym musimy walczyć też trochę innymi potworami i poznawać skrawki fabuły, przemierzać dom. Słuchajcie, dawno nie grałem już w grę, która tak bardzo by mnie wciągnęła, w której czytałbym każdą notatkę, w której szukałbym jakichkolwiek informacji, żeby jeszcze lepiej zrozumieć, o co tym wszystkim chodzi. Dzieją się tam, jest tam sporo zwrotów akcji, dzieją się tam naprawdę niesamowite rzeczy, a zakończenie, Dawno już nie widziałem tak zaskakującego zakończenia. Chyba ostatni raz w BioShock Infinite. Dlatego jeśli macie kupić jakąś grę teraz, to słuchajcie, lećcie do sklepu, kupujcie Resident Evil 7, nie pożałujecie. Dla mnie jest to już w tym momencie bardzo mocny kandydat na tytuł gry roku 2017, chociaż nie powinienem tego mówić na początku roku, ale ja po prostu wiem, jestem pewien, że ta gra jest tak dobra, że będzie w ścisłej czołówce i chyba życzę jej, żeby wygrała. Życzę, żeby dobrze się sprzedawała, żeby Capcom zobaczył, że ludzie naprawdę tego chcą, bo gra jest świetna. To, że prezentuje akcję z perspektywy pierwszej osoby, to jest akurat w tym wypadku atut, bo okazało się, że immersja jest większa. Gra po prostu bardziej straszy, czujemy się tym bohaterem. Zresztą bardzo fajnie zrealizowano graficzny interfejs użytkownika, bo na przykład poziom naszego życia oglądamy na zegarku, który nosimy na lewej ręce. Ponadto nasz stan zdrowia widać po dłoniach bohatera, które mogą być bardziej poranione, zniszczone. Ja tu właśnie widzę sporo takiego grania tym, że czujemy się tym bohaterem, że nim jesteśmy, tak jak właśnie w BioShocku, gdzie te dłonie też mają duże znaczenie. Domostwo jest świetnie zaprojektowane, w ogóle masa jest detali, ta gra pod kątem takim, można powiedzieć, wykonawczym jest naprawdę świetnie zrealizowana. Nie ma tutaj żadnych niedociągnięć, nie ma bugów, nie ma miejsc zrobionych tak na odwal się, wszystko jest świetnie zaprojektowane, pełne detali. Niejednokrotnie zatrzymywałem się i oglądałem obrazy na ścianach, czy porozrzucane rzeczy w pomieszczeniu. Nie tylko dlatego, że tam czegoś szukałem, ale też po prostu podziwiałem. Fenomenalny światłocień, momenty, w których gra potrafi naprawdę straszyć cieniem, typu wchodzimy do pomieszczenia i widzimy, że coś się rusza, ja już wyciągam pistolet, jestem przygotowany na walkę z przeciwnikiem, a to się okazuje, że to jest wiatrak. Wiatrak, który po prostu na tle lampki takie dziwne, tajemnicze cienie rzuca na ścianę. Fenomenalny jest ten Resident Evil, świetna muzyka. Wracają też takie kultowe rzeczy jak skrzynie, w których możemy trzymać przedmioty, jak już wspominałem, do tego właśnie zapisywanie na kasetach. Ponadto, słuchajcie, poza normalnym i łatwym poziomem trudności, które mają takie rzeczy jak checkpointy i takie różne współczesne rozwiązania, jest też tryb Madhouse, który jest bardzo klasyczny, w którym mamy ograniczoną ilość zapisów właśnie, nie ma checkpointów, przeciwnicy są dużo bardziej agresywni, jest ich więcej, zarządzanie przedmiotami jest jeszcze ważniejsze, więc fani też znajdą coś dla siebie. Jest nawet trofeum za speedrun i swoją drogą właśnie była aferka, bo ludzie uważali, że skoro jest trofeum za przejście gry poniżej 4 godzin, to znaczy, że jest krótka. Nie jest krótka. Ja Ukończyłem ją w prawie 10 godzin, tak rozglądając się. Uważam, że to jest bardzo optymalny czas na skończenie takiej przygody, właśnie takiego horroru z elementami akcji, żeby nie nużył, nie męczył, a swoją drogą, jeśli ktoś narzeka, to przypominam, że stare Residenty można było skończyć i w godzinę. Speedrunów jest mnóstwo w internecie, więc to jest żaden argument, że ta gra jest krótka. Jest warta naprawdę każdej złotówki. Szczerze ją polecam. Będziecie się bać, będziecie się emocjonować, przywiążecie się do bohaterów. Ta gra też w fenomenalny sposób bawi się naszymi uczuciami. Są momenty, gdy kogoś nienawidzimy, a potem jest nam tej osoby żal, a potem znów jej nie lubimy. I to zaskakujące zakończenie, to zakończenie, które wyjaśnia nam pewne rzeczy i potem jak przechodzimy grę drugi raz, to zwracamy uwagę na pewne detale, że oni nam od początku to sugerują, słuchajcie, to jest to samo co w BioShock Infinite, że jak już wiemy, o co chodzi i przechodzimy grę drugi raz, to łapiemy się cały czas za głowę i myślimy, kurde, oni tu od początku po prostu twórcy od początku nam puszczają oko i bawią się z nami, podsuwają nam pod nos pewne rozwiązania, pewne skojarzenia, a my nie zauważamy tego, bo jeszcze nie wiemy, o co chodzi. Dopiero gdy się wszystko wyjaśnia, wszystko się układa, to jest takie wow, naprawdę dawno już nie miałem mindfucka, ja to najbardziej uwielbiam, jak mi gra serwuje lekki mindfuck. Oczywiście nie jest to aż taki mindfuck jak w przypadku BioShocka, ale spory. A jak na Resident Evil to naprawdę spory, bo ta seria nigdy nie zaskakiwała aż tak bardzo. Myślę, że to jest najbardziej zaskakujące zakończenie Residenta od czasów jedynki i momentu, w którym dowiadywaliśmy się o podwójnej roli któregoś z bohaterów. Więc słuchajcie, idźcie do sklepu, kupujcie Residenta, to jest gra, którą warto mieć, warto ją przejść, myślę nawet kilka razy, żeby docenić ją jeszcze bardziej. Wszystko tu jest. Ciekawe walki z bossami, w których właśnie wykorzystujemy czasami elementy otoczenia, ucieczki, walkę ze zwykłymi przeciwnikami, zagadki. Naprawdę polecam, polecam, polecam. Resident Evil 7 to jest świetna gra. Cieszę się, że wyszła i życzę Capcomowi jak najlepiej. A Wam dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Na razie.